No i witam, kolejny odcinek. Dawno nic nie było, także dzisiaj sobie znowu przy gareciaku takim pogrzebiemy. Coś tam się wzbudza, coś się tam dzieje. Ponoć coś tam wcześniej już było też sprawdzane po, po jakiegoś poprzedniego właściciela. Jakiś problem z, z tym jest, yy, że któreś z tych skobli po prostu się odwa... ten, no, że znika, ale ja na razie nic takiego nie widzę. Jedno, tak się bez sondy nie wzbudza. Co zauważyłem, że przyciski się podwójnie wciskają. W zasadzie nie udało mi się nigdy tego naprawić, ale słyszałem, że da się to naprawić i będę próbował to ogarnąć. No, tak jak widać, o. To w miarę normalnie. No tak, jest, widać. Kurde, widać, nie widać. Tutaj to no, skobel przenika. Może być to po prostu, no na pewno jest, jest to po prostu wina odkształconej płyty. Ścieżka pęknięta albo coś w tym stylu. Bez sondy, ale z sondą się ponoć wzbudza. Baterii to też nie, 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 nie polecam zostawiać, nawet jak gdzieś to kogoś wysyłata. Będą za długo, to się po prostu yy, baterie rozładują i będzie po bateriach. Prędzej czy później. I jeszcze zaraz tam kolejną rzecz. Yy, a no gdzie ja położyłem? A tu jest. Jeszcze jedną rzecz zobaczymy. No jeszcze nie rozbierałem tego, zaraz sobie rozbierzemy, zobaczę. Sonda też jest, ale sonda tak po pierwszym po pierwszym zerknięciu jest od razu, no, można powiedzieć, że, że no do, do naprawy, bo w ogóle nie działa. Także też nie było tam nic raczej. <clears throat> Żadna próba naprawy nie była. Także są różne te gareciaki się takie trafiają, niektóre, że, że nie wiadomo co, już najgorzej jak są trzydzieści razy naprawiane. To takie garety to lepiej mijać z daleka. Człowiek namarnuje czasu, a nic z tego nie ma. No dobra, zobaczymy jeszcze, zanim jeszcze to rozbiorę. I tu mam na zwarciu jeszcze tak.
Jeszcze sobie nie mam jak teraz w tej chwili trzymać. Ale sobie zobaczymy, czy tu nie ma jakiegoś zwarcia. Tu jest w porządku. Masa i środkowy pin chyba tam było. Kurde, że człowiek powoli zapomina. Masa i środkowy pin, tam nic nie ma, tu jest. Dobra, nie wiem, nie pamiętam jak w tej chwili, ale chyba jest w porządku. Nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, coś tu niby było. Coś tu niby było sprawdzane, niby coś tam dostrajane. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No strasznie dużo piachu, będzie trzeba to rozmontować więcej. Całe będzie trzeba to. Nie będę na razie teraz rozbierał. Zerknę tylko, jak tutaj ta płytka wygląda. No, tutaj coś było podlutowywane i tak dalej. Nie, tak na pierwszy rzut oka no nic takiego tragicznego tu nie widać, no. Zobaczymy, co to z tego będzie. Hmm. No dobra, no na razie to odkładam na bok, rozbiorę, poczyszczę. Później ewentualnie zobaczę pod oscyloskopem, jak to tam wygląda. Może coś oscyloskop podpowie, czy tam działa, czy nie działa. No. A drugą rzeczą jest, tutaj też było coś rozbierane. Brakuje jednej śrubki. No i tutaj jest też coś już ukręcone, bo, bo niestety tu nie ma przebiegów. No dobra, no ze sondą w tej chwili nic nie zrobię. Trzeba ją rozebrać i zobaczyć. Może tam jest też ukręcone na dole. Na pewno by było trzeba to zrobić. No dobra. Zobaczę co i jak. Jeśli coś ciekawego mi się uda tutaj zaobserwować, to może tam coś dogram. No i witam. Po długich zmaganiach robimy testa. Czasami się może coś odezwać, bo nie jestem specjalnie daleko. Tu zaraz mam gospodarstwo z boku, także będę miał jakieś tam niewielkie zakłócenia. To jest ta sonda, która niby była tam... No zaraz chwila. No dobra, już jestem, a jeszcze się pogoda zaczyna psuć. No dobra, czyli mam tak, sondę, która była niby, już nie będę, nie będę wspominał gdzie i kto tam próbował coś z niej robić. Ja tutaj musiałem rozdłubać, bo niestety Yy, no nie, po prostu miała około dwudziestu dwóch ohm na, na odbiorniku, więc można powiedzieć, że była bardzo rozstrojona. No, można powiedzieć, że udało się ją naprawić. Trochę się musiałem pomęczyć, jeszcze elektronikę musiałem też przejrzeć, choć jeszcze jedna rzecz mi tam została na do sprawdzenia, ale coś tam nie mogę za bardzo dojść ładu, z czym jest dokładny problem. Ale tak jak widać, o, maks czułości, nic się nie dzieje. W domu mi się tam wzbudzało, miałem wątpliwości co do działania. Także ktoś wysłał, no niepotrzebnie można nawet powiedzieć. Ja sądzę, że raczej nic nie zostało ani z cewką, ani z elektroniką zrobione, było tylko zajrzane. No dobra, tak. No grunt tam jest prawidłowo, tam jeszcze przed wysyłką dodatkowo sprawdzę. A jeszcze ten. Jeszcze tak jak wcześniej to było, że się klawisze podwójnie klikały. Udało mi się też znaleźć przyczynę, więc teraz działa też w porządku. Yy, jakiś program z dyskryminacją. A tu jakiś kolor. A tu dużo śmieci, no bo tutaj jestem akurat przy budynkach, także norma. A tak jak widać, nic się nie wzbudza. Od czasu, no wiadomo. To już są zakłócenia, zresztą też jeszcze telefon mam przy sobie. No dobra, działa. Także jestem zadowolony jeszcze. Jeszcze dzisiaj, no chciałem no już nawet to jutro wysłać, ale jeszcze tam może dzisiaj grzebnę, zobaczę. Może się uda jeszcze tą jedną przyczynę znaleźć. Ale jestem bardzo zadowolony, bo się udało po prostu naprawić. Nawet nie ma sensu, bo wziąłem tu jeszcze mam swoją cewkę, ale jeśli działa, to nie ma, nie ma sensu co podłączać. Mam taką do testów, tu jeszcze yy, mam sondę. Tam na którymś filmie pokazywałem, ona tu była spękana. Yy, musiałem to po prostu całe zedrzeć, wziąłem to, zdarłem, zrobiłem na nowo. Tutaj trochę tak wkleiłem na, na inny klej, bo to było wyłamane. No i jeszcze jest jedna rzecz taka, yy, która po prostu wyszła podczas tam trochę oczyszczania, że w tym miejscu jest, yy, w tym miejscu, jak tutaj widać, może nie widać. Kurde, nie mam tego pokazać teraz. Yy, tu gdzieś, kurczę. No tu jak się kończy, to ta już tam zawija. No może z tej strony będzie widać, o. Troszkę to podkleiłem, no bo niestety jest pęknięta ta, yy, no, ten, ten korpus tej sondy, więc nie wiem, jak to wpłynie na samą pracę tej sondy.
No i poza tym no, no sonda była, można powiedzieć, nieumyślnie no, uszkodzona, no bo nie wnikam w szczegóły, ktoś tam gdzieś pukał o drzewo i, i popękała nawet też osłona. I tutaj były te właśnie wyłamane. To jest sonda, to nie jest sonda od, yy, od trzysta pięćdziesiątki, bo tu akurat napisy są troszkę inne naklejki, bynajmniej ta górna. Czyli to jest sonda od serii, ale nie wiem czy od czterysta i, czy od trzysta i, ale to jest od serii, więc ona troszeczkę ma inne parametry. Ale na próbę pod, sprawdzimy ją pod tym, pod tą, pod tą elektroniką, czy będzie podobnie działać, czy, czy nie. Choć sondy od serii do, do trzysta pięćdziesiątki czy do dwieście pięćdziesiątki nie są do końca kompatybilne i od zwykłych Ace'ów do serii też nie są do końca kompatybilne. No bo mają tam niewielkie różnice na, odbior-, na sondzie odbiorczej, więc są trochę inne yy, oporności z tego względu, że trochę wykrywacze mają inną częstotliwość i troszkę są jest na płytce głównej jest troszkę tam przebudowane. Dobra, zobaczymy jak na drugiej sondzie będzie działać. No i to jest na drugiej sondzie, ale widzę, że jeszcze coś tutaj coś tam jeszcze się dzieje z elektroniką, no. Jak widać, brakuje tutaj jednego tego skobla od baterii. Usterka dosyć mi znana, choć trudno to jest stwierdzić, czy to jest gdzieś wyłamany laminat, ten pęknięty lami, ścieżki gdzieś czy coś. No. A tu już widzę, że delikatnie się już troszkę pobudza ta sonda. Choć też widzę, że działa. Ale ona ma troszeczkę inne parametry, więc różnica może być w zasięgu, może trochę mieć fazę gruntu, dyskryminację przesuniętą. No. No. Ale się nic nie wzbudza, także jest też w porządku. No. Dobra, może trochę to mniej sensa. Jak mówię, że tutaj jest zrobiona. Też, też staram się wdrażać jakieś nowe rozwiązania, żeby naprawiać te sondy i tak dalej. No dobra. Także sondę też chyba będę mógł odesłać. No działa, no nie, nie dzieje się nic tutaj z nią. Także też powinno być w porządku. Tam jeszcze jedną rzecz może tylko poprawię. No i tak jeszcze no muszę siąść do tej elektroniki. Coś tu jeszcze jest nie tak. No i ostatnie, można powiedzieć, sprawdzenie przed wysłaniem. Także sobie włączamy. Jeszcze tam miałem też jakieś baterie, które jest coś nie bardzo szajsowne, można powiedzieć. Tak jak widać, skobel od baterii też zrobiony. Powinno być w porządku.
Klawisze też już się nie klikają podwójnie. Udało się to tam jakoś, można powiedzieć, wykryć. Sonda w tej chwili jest podłączona. Ja tylko już nie, nie ten. Nie, nie D D, tylko moja C C, żeby tak pokazać, jak działa. Test w domu, no, no na sondzie C C zawsze trochę lepiej, stabilniej działa. No dobra, jeszcze tylko może jedną rzecz zobaczymy. Nie no, jak ferrytu nie wyjdzie, to faza gruntu też jest w normie. No dobra, tutaj to już wiadomo, zakłócenia. Dobra, tyle na tyle. Zostaną tylko jakieś dłuższe testy w terenie, ale to już osoba, od której mam, to sobie sprawdzi ewentualnie, gdyby się coś tam jeszcze działo, to po prostu się odezwie. No dobra, także do następnego. Cześć.